Witam was bardzo serdecznie. Ło! Się wystraszyłem. Sorry za ten początek. No nie pięścią. Wyciągaj miecz, kobieto! Kurde, lodowy wilk. Jeszcze mnie ubiją te wilki. Dobra, podleczmy się i uciekajmy. Nie ma co. Piękny początek. Ja, więcej wilków, jasne. Giń, wilku lodowy! 4 wilki, pięknie. Nie, to jest zwykły akurat. Dup! Nie wiem, jak ona to zrobiła. Serana, uspokój się. Dobra, koniec. W tym odcinku, tak jak mówiłem wcześniej, zajmiemy się linią fabularną Mrocznego Bractwa. Na czym ona teraz stoi? Bo ja ją rozpocząłem dużo wcześniej.
Co tam jest?
Nie, proszę nie!
No i nie wydawało mi się, że coś słyszę.
Dobra, walcz tam z wilkami. Mroczne Bractwo. Czym jest Mroczne Bractwo? Mroczne Bractwo to jest taka, można powiedzieć, gildia zabójców, morderców, którzy działają... Kurczę, żeby opowiedzieć historię, potrzebowałem dużo, dużo czasu, ale tego czasu na ten moment nie mamy. God damn it, budzik, poczekajcie. Budzik o 12. Okej, jestem. Potrzebowałem bardzo dużo czasu, a tego czasu na ten moment nie mamy. O co chodzi? Gildia. No w zasadzie to nie jest gildia, to jest bractwo morderców, które zostało powołane dawno, dawno temu przez Nocną Matkę. Nocna Matka to była kobieta, która uważała, że przemawiał, czy... Już nie pamiętam dokładnie, jak to się ten, ale ona po prostu wybierała, wysłuchiwała modłów ludzi i zabijała... Kurczę, nie chciałem teraz to znowu pomieszać, czy to tak było dokładnie. W każdym razie może zacznijmy od momentu, kiedy te bractwo już powstało. Bractwem właśnie kieruje Nocna Matka, która wskazuje ludzi do zabicia, żeby... Może zacznijmy tak.
Zawsze uczono mnie, by unikać tego typu ruin.
<laughs> Cicho, ja teraz mówię.
Teraz już wiem dlaczego.
Dobra, uspokój się, kobieto. Jeżeli ktoś pragnął bardzo śmierci czyjejś osoby, modlił się do Nocnej Matki, żeby ta osoba poniosła śmierć. Powiedzmy, był ktoś na nią zdenerwowany, albo nie wiem. W każdym razie Nocna Matka, jeżeli wysłuchała tych modłów, wzywała swojego słuchacza, miała zawsze jednego słuchacza i mówiła mu, wydawała mu rozkazy, że trzeba zabić tego i tego. Słuchacz przekazywał to Mrocznemu Bractwu, Mroczne Bractwo zlecało któremuś ze swoich morderców zabicie go. Bez pytania czemu, czy on kogoś zdradzał, czy to, czy tamto, czy sramto. Po prostu trzeba było go zabić i tyle. I na tym to mniej więcej polega. Z tym, że w erze Skyrim, teraz w tej części gry, bo w innych Mroczne Bractwo było się po prostu potęgą, tutaj nie jest potęgą, tutaj już jest same skrawki Mrocznego Bractwa, trumna z nocną, w ogóle Mroczne Bractwo kryje się w jakiejś jaskini gdzieś tam pod ziemią. Nocna Matka nie przemawiała do nikogo. Nagle przemówiła do naszej postaci. My jesteśmy jej słuchaczem. I zleciła nam porozmawianie z osobą, którą właśnie tutaj spotkamy. My dołączyliśmy do Mrocznego Bractwa całkiem niedawno, i tak więc inni członkowie tak nie za bardzo dowierzają. Nie za bardzo dowierzają. Wow. Że my jesteśmy słuchaczem. Coś jest nie tak. Tak, wiedziałem, że wstanie. Skubany. No i na szczęście już mam na tyle wysoki poziom, że oni tutaj nam nie przeszkadzają. Okej, gdzie to jest? Tutaj. I zleciła nam, żebyśmy porozmawiali z tym gościem. Tutaj, który będzie?
Na wszechmogące bóstwa. Jesteś. Naprawdę jesteś. Straszliwy czarny sakrament zadziałał.
Nocna Matka usłyszała twe prośby, Motierre. Albo otworzyłeś wrota ciemności, mały człowieczku. <laughs> Tak groźniej.
No, wiem, wiem, ale cieszę się, że tu jesteś. Proszę, pozwól mi wyjaśnić. Twój czas jest z pewnością równie cenny jak mój.
Cenniejszy, kurde.
Chciałbym wyznaczyć cel, w zasadzie nawet kilka. Śmiem twierdzić, że to najważniejsza praca, jaką twoja organizacja miała okazję wykonać w ciągu ostatnich, cóż, stuleci.
Kontynuuj. Aha, to tak nie działa.
Jak mówiłem, chcę wyeliminować kilka osób. Szybko zauważysz, że cele, jak również sposoby na pozbycie się ich są bardzo różne. Jestem pewien, że ktoś twojego pokroju nawet może czerpać z tego radość. Musisz jednak wiedzieć, że te zabójstwa mają jedynie utorować ci ścieżkę do najważniejszego celu.
Oczywiście.
To prawdziwy powód, dla którego rozmawiam z mordercą w trzewiach tej obrzydliwej krypty. Chcę bowiem dokonać zamachu na cesarza.
Władcy przychodzą i odchodzą. Interes to interes. Chcę, żebyśmy zabili cesarza Tamriel? Nie no.
O, cudownie. Nawet nie wiesz, jak bardzo jestem rad, słysząc to. Tak długo czekałem na ten dzień. Tyle planowania, tyle manewrowania. Zupełnie jakby gwiazdy w końcu ustawiły się we właściwym porządku. Ale odchodzę od tematu. Proszę zanieść to swojemu przełożonemu. Rexus? Przedmioty.
Rexus.
Proszę. Proszę.
Zapieczętowany list wyjaśni, co trzeba zrobić. Ten amulet jest dość cenny. Powinien pokryć wszystkie wydatki.
Okej. Na ten moment, tak?
Czy trzeba ci czegoś jeszcze?
Przeszukajmy. O, obfite uzdrowienie. Jak mi tego brakowało.
Przysięgałem służyć Amondowi Motierowi. Aż do śmierci. Nie zapominaj o tym.
Okej. Tutaj właśnie, żeby modlić się do tej nocnej matki, trzeba odprawić mroczny sakrament, czyli tam przy ciele człowieka jakieś tam ludzkie mięso, nie pamiętam dokładnie.
Czy trzeba ci czegoś jeszcze?
O, i odczytać modlitwę pocałunek słodka matko. Jak to brzmi? Przeczytam wam. A więc chcesz przywołać mroczne bractwo, pragniesz czyjejś śmierci. Módl się, dziecko, módl, pozwól, by nocna matka usłyszała twoje błagania. Musisz odprawić najbardziej plugawy... Musisz odprawić najbardziej plugawy trzy rytuałów. Czarny sakrament, aha. Z trzech rytuałów, może ktoś tutaj pomylił przy tłumaczeniu. Sporządź figurkę przyszłej ofiary złożoną z prawdziwych części ciała, w tym serca, czaszki, kości i mięsa. Otocz figurkę świecami. Teraz musisz rozpocząć właściwy rytuał. Raz po raz wbijaj w figurkę sztylet natarty płatkami psianki i szepcz następującą prośbę. Słodka matko, słodka matko, ześlij mi swoje dziecię, gdyż grzechy niewiernych muszą zostać zmazane krwią i strachem. Potem czekaj, dziecko, albowiem straszliwy ojciec Sifis wynagradza cierpliwych. Nawiedzi cię przedstawiciel Mrocznego Bractwa. Tak rozpocznie się kontrakt podpisany krwią. Doskonale to pamiętam z gry The Elder Scrolls Oblivion, czyli poprzedniej części tej gry. Gdzie naprawdę ten wątek Mrocznego Bractwa moim zdaniem był lepszy niż w tej części, ale to już jest dyskusyjna sprawa, tak? Nie będziemy tutaj za bardzo się nad tym rozwodzić. Okej, więc przemieść... Co jest? Kurde, jakaś broń mi tu... Przemieśćmy się do kryjówki Mrocznego Bractwa, od razu zobaczycie, jak ona wygląda. I porozmawiajmy o tym zadaniu z naszą przełożoną, czyli Seraną. Tfu, nie Seraną, tylko... Jak jej leciało? Nie pamiętam dokładnie. W każdym razie zresztą sami zobaczycie, jak jej leciało. I Astrid, o dokładnie, Astrid, okej, Sanktuarium Mrocznego Bractwa, przenieśmy się, zaraz zobaczycie, jak to Mroczne Bractwo mniej więcej wygląda, jak wyglądają jego członkowie i tak dalej.
Trumnę z nocną matką oni odzyskali od zwariowanego błazna, który twierdzi, że jego tam nocna matka do niego przemawiała, że go kocha i tak dalej. Jest zwariowany, oszalał i w ogóle, zresztą sami zaraz zobaczycie, przedstawię wam wszystkich po kolei. I od razu wam powiem, że ja tą fabułę Mrocznego Bractwa przeszedłem, więc mnie tutaj nic za bardzo nie zaskakuje. Może będą wybrane jakieś inne opcje dialogowe czy inne te, ale przeszedłem i uważam, że jest ciekawa do pokazania, naprawdę, do zaprezentowania. Tak wygląda właśnie sanktuarium, ukryte widzieliście gdzieś tam pod drogą. To jest herb Mrocznego Bractwa, czyli łapa. I wam opowiem, jak ja się tu dostałem do tego Mrocznego Bractwa później. Ale okej, najpierw porozmawiamy z Astrid.
Jesteś z powrotem. Dobrze. No i co? Udało ci się spotkać tego Motiera? Czego chciał?
Chcę, żebyśmy zabili cesarza.
To jakaś kpina.
Pokaż Astrid i list.
O co chodzi?
List wszystko wyjaśnia, amulet jest na wydatki.
Nasitisa, ty nie żartujesz. Zamordować cesarza Tamriel. Mroczne Bractwo nie próbowało czegoś takiego od zabójstwa Pelagiusa. Właściwie to nikt nie ośmielił się podnieść ręki na cesarza Tamriel od czasu zamordowania Uriela Septima, a to było 200 lat temu.
Nocna matka na pewno by nas nie zdradziła, no bo ona kazała z nim porozmawiać.
Nie, na pewno by tego nie zrobiła i nie wiem dlaczego, ale postanowiła przekazać ci informację Motiera. Nie wiem dokładnie, co tu się dzieje, czy ty jesteś słuchaczem, czy to tylko przypadek, czy co, ale to, co nas czeka...
Więc przyjmujemy zlecenie?
<laughs> Oczywiście, że przyjmiemy. Jeśli nam się uda, Mroczne Bractwo będzie budzić strach i szacunek, jakim nie cieszyło się od wieków. Myślisz, że przepuszczę szansę, by doprowadzić swoją rodzinę do chwały? Ale to wszystko jest trudne do przetrawienia. Potrzebuję czasu, by przeczytać list i obmyślić nasz następny ruch. I jeszcze ten amulet.
O czym myślisz?
Myślę, że ten amulet trzeba wycenić. Chcę wiedzieć, skąd pochodzi, ile jest wart i czy da się go bezkarnie sprzedać.
<laughs>
Jest tylko jeden człowiek, który może nam pomóc. Delvin Mallory. To niezależny paser działający w szczurzych norach w Pękninie. Daj mi ten list. Zanieś Mallory'emu amulet, dowiedz się wszystkiego, co możesz i sprzedaj, jeśli będzie chciał go kupić. Zaoferuję ci akredytywę, a ty się zgodzisz.
Okej.
Mroczne Bractwo robiło już interesy z Delvinem Mallorym. Można mu ufać.
Okej. Dzięki. Tak więc w tym odcinku jeszcze was oprowadzę po tym sanktuarium. Gdzie jest Serana?
Zniknęła. No okej, może siedzi na dworze, może się boi tu wejść. Drobny klejnot duszy. Zaginione legendy Skyrim. Ja kiedyś zrobię filmik, gdzie będę czytał te wszystkie księgi, bo one są bardzo ciekawe tutaj. Ale okej, zobaczmy, jak wygląda te mroczne bractwo. Siedziba. I członkowie. Tutaj jest taka główna sala w tej jaskini, jak widzicie. Tutaj wodospadzik i tak dalej. Do trenowania. Tutaj kuźnia taka, można tutaj sobie, o, warsztat, kowadło.
Zabić trojaki i zwalić winę na matkę.
Siostro,
Tutaj wszyscy są... O, Jezus, pod nogami go miałem. Wszyscy tutaj są bratami i siostrami.
służę Astrid oraz temu sanktuarium. Życie jest proste, lecz dobre.
Wizara. To jest chyba kobita jakaś.
Pamiętaj o oddaniu Astrid jej sanktuarium, jej rodzinie.
Okej.
Rodzinie, która przyjęła cię w swoje szeregi.
Najbardziej mnie tu
Honoruj Astrid ponad wszystko inne.
podoba się... O, to mi się podoba bardzo. Ten pająk tutaj, który se tu siedzi. I nic tam nie robi. Taki nasz, o, takie nasze zwierzątko. Tutaj szkielet kolesia. Gdzieś tu był list od niego, że znalazł jakąś tam siedzibę i tak dalej.
Wygląd dziecka jest pomocny.
O.
Nikt się niczego nie spodziewa.
To jest Babette.
Moje cele nie widzą we mnie zagrożenia. Błąd. Ostatni, jaki w życiu popełniają.
Babette jest albo wampirką, albo wilkołakiem. Chyba wampirką, tak. Babette jest wampirem i nie starzeje się, już ma...
Do następnego, siostro.
Jest starsza od nas, ona ma takie czerwone oczy, nie wiem, jak to wam pokazać. Wstawaj, kobito! Nie da się.
Mogę ci uwarzyć jakieś eliksiry.
Ona jest starsza od nas, ale wampiryzm ją utrzymał w tym wieku i ona w taki sposób zwabia swoje ofiary.
Albo podszkolić w alchemii.
Że płacze, czy coś tam, ktoś chce do niej podejść. Tu jest...
Ostatnimi czasy ludzie zaczęli fiksować na punkcie noży i strzał. Równie łatwo można zabić kogoś dobrze wycelowanym czarem.
No, to jest Festus Klex, czy jakoś tak. Tutaj siedzi Nazir, taki, widzicie, taki Arab, kurde, można powiedzieć. Już tutaj nie ma Arabii w tej grze, ale no stylizowany na taką Arabię Saudyjską jakąś. I on tutaj nam wyznacza takie cele, mniejsze cele.
Siostro?
Za ileś tam złota mamy zabić kogoś i się nie odzywać.
Masz ludzi do zabicia, przyjacielu. Zabierz się za to.
I kto tu jeszcze jest? I pokażę wam nocną matkę może właśnie, bo to chyba jest najważniejsze. I na tym zakończymy. Gdzie jesteś, nocna matko? Tu zawsze się gubię potem. O, tutaj jest szafa z nocną matką. To jest właśnie nocna matka. Nie da się z nią teraz porozmawiać, ale tutaj zostają zamknięte właśnie w tej trumnie. O.
Może tak zróbmy, spróbujmy się jeszcze raz zamknąć w niej. A, nie da się. Zostałem z nią zamknięty i podsłuchiwałem tego oszalałego błazna. Już nie pamiętam, jak on się nazywa. Przed chwilą mówiłem jego imię, a już zapomniałem. W każdym razie on gdzieś zniknął. Czyli coś musi być nie tak. I okej, na tym moment skończymy ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!